Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Terrarię Hardcore Expert. No, tutaj skończyliśmy, widzicie, że nagrywanie odcinków po sobie ma sporo zalet, bo jestem wciąż w tym samym miejscu, nie wysłało mnie na spawna, bo w końcu ze świata nie wychodziłem. No, w każdym razie pójdziemy teraz sobie po ten topaz, bo blisko jest. Jeszcze mogę sprawdzać regularnie pułapki i przyszło mi jeszcze na myśl, żeby sobie zabrać od razu recall potki tutaj do ręki. Bo jednak jakbym był w takiej kryzysowej sytuacji, to wolałbym tepnąć się na spawna niż zginąć, o. Wiadomo. Tak to się przedstawia. Jeszcze sobie sprawdziłem na wiki dokładnie, czy dobrze pamiętałem i tak jak mówiłem, 12 platyny jest na kilof. No. To dobrze też wiedzieć. Okej, ale bardzo dużo tu topazu jest. Wiecie co, bo mnie to bardzo cieszy, dlatego że zrobimy sobie od razu hook. To prawda jeden z tych najgorszych, ale wciąż dobry. Bo jakiś. No. Dobra, to pójdziemy sobie tutaj. Kowadło by się przydało. Kowadło. Stawiamy. I hook. No, i mamy hook. Możemy się o wiele łatwiej przedostawać w niektóre miejsca. Jeszcze mam 13 topazu, wow. Sporo tego tu było. Jeszcze wcześniej tam. Dobra, są jakieś pułapki? Nie ma. Czysto. To przekopujemy się pod biomem, bo widzę, że tak jest najlepiej. Tylko też trzeba uważać, żeby nie wpaść w jakieś dziury. Byłoby źle. Ja już nie mam pochodni. No, trzeba zrobić 6. Przydałyby się slimy. Trzeba pobić tam na powierzchni wolę, bo mother slimy, no to zupełnie inna liga. Jak ja pamiętam na ekspercie ile razy umarłem, na ekspercie ogólnie w serii tej mojej z 1.3, to wolałbym jednak się nie bić. Tak dla pewności. Co tu takiego jest? Słabo widać. O, jest opuszczona kopalnia, kolejna! No, no, no. I tak ma być. Wiecie co, ja wolałbym być ostrożny i zobaczyć. Nigdzie niczego nie ma, żadnych pułapek. Jeszcze sobie postawię, o. Dobra. To miejsce jest już bezpieczne. I zobaczymy. Wow. Tak, tak powinno być. Dobra, recall potki do kosza. Bierzemy lusterko. To... Nie jestem pewien, czy chcę to trzymać w ekwipunku, bo jeśli ja to przez przypadek przyzwę. Ale dobra. Dynamit to samo, ale mimo wszystko przyda mi się na... jakbym chciał rozbijać sobie te całe orby. O, właśnie, to mi jeszcze w ekwipunku zawadzało. No i biorę skrzynkę. Tam jest żelazo. Czy brać żelazo? No żelazo jest zawsze przydatne, bo jest tam do craftingów. I coś tam jeszcze dalej jest, wow.
Dobra, kabli tam nie ma. Jest platyna też obok. Jak ja patrzę. Co ja ślepy? Chciałbym się wybrać też za niedługo na biom zimowy, bo dżungla to ma takich przeciwników, te hornety, baty i tak dalej. To wolałbym się tam za bardzo nie angażować. Natomiast biom zimowy już brzmi lepiej, bo tam mogą być faktycznie fajne rzeczy, lepsze skrzynki tam i mam obronę przeciwpułapkową. No i nie ma aż tak wkurzających przeciwników jak w dżungli, no. Źle nie będzie. Dobra, Daybloom. Idziesz. Nasiona. Dajcie spokój. Zrobię sobie kiedy indziej. Jeszcze mi z herbaga wyleci. To w ogóle. Dobra, wolałbym sobie tu oświetlać regularnie. Właśnie, dlatego się oświetla. Jeszcze zobaczę pułapki. Nie ma żadnych pułapek. No i idziemy. Zobaczymy, co tam jest. Jeszcze coś, co ma całkiem fajny zasięg, to jest to. Pewnie już w tym momencie mi piszecie, żebym z tego korzystał. Tak coś się spodziewam. Ajajaj, no chodź tu, robolu. No, to trochę potrwa, jak widzicie. Ale wciąż bardziej ekscytujące niż ta walka ze szkieletami. Albo, nie wiem. W każdym razie to ma przynajmniej sens. Dobra. Barwnik. Nie, nie biorę. Nie mam miejsca naprawdę na takie rzeczy. Coś tu jest jeszcze? O, żelazo. A tam jest chatka puchatka. Znaczy chatka ta glowing mushroom. To tam na pewno coś będzie, jakaś skrzynka. Tylko trzeba uważać na przeciwników. Dobra, udamy się tam. Jak będą jakieś fajne, super, super itemy, to... Wow, ta seria zapowiada się fajnie. No, jak umrzeć, to przez własną głupotę pewnie. Ciekawe, czy tak będzie. No. To się wszystko jeszcze okaże. Wyjdzie w praniu. Na razie musimy żyć chwilą. Dobra, ja
Dobra, ja
sobie tutaj zrobię przejście i coś tam spadło, chyba jakiś slime. Nie wiem, czy mi się nie przewidziało. W każdym razie to nie jest dobra zapowiedź. No ty no. Dobra.
Zrobimy sobie tak. Wezmę sobie liny, zamiast kowadła na przykład. Liny. I akcja James Bond. Tak od razu. Dobra, chodźcie tu. Chodźcie do mnie wszyscy. No. Nieusłuchliwe. Dobra. Okej. Teraz ostrożnie. Tam jest szkielet, jest skrzynka, jest chrupek, jest mother slime. Oj, oj, oj. Tu mi jeszcze nic nie grozi.
Mi jeszcze nic nie grozi.
Zawał! Helena, mam zawał. Uff, tu mi nic nie grozi. I prosto w plecy. Strzałką. Kowadło, wow. Zawsze o tym marzyłem. A jakby tak zrobić tu takie przejście? Jeszcze on mi tu wejdzie jakoś. Nie wiem jak, ale... Nie chciałbym. Dobra. Poszerzam moje granice terytorium. Wolałbym... Kurczę, nie wziąłem tego ogniska tam, stamtąd. Szkoda. Powinienem na to dirt przeznaczać tak naprawdę. Gdzie jest dirt? Tu jest dirt. O, właśnie. I to powinienem zrobić przed pójściem tutaj. Dobra, idziemy dalej. Prosto do skrzynki. Bezpiecznie, bezpiecznie. I są hermeski, moi drodzy. Mamy wreszcie hermeski. Uff. Kolejna jakby robota, nie wiem, kolejna... Nie wiem jak to określić, ale po prostu achievement get. Tak by było najtrafniej. Mamy coś, co jest takim must have, kurczę. Ale ja aż słów używam. No wiecie, o co mi chodzi. Zawsze hermeski się zdobywa. No. Są mega potrzebne. Więc cieszę się, bo się udało coś fajnego wreszcie zdobyć. No, ogólnie farci mi się nawet w tej serii. Tylko co ja powinienem wyrzucić? Co mi tak zalega? Akorny, dobra. Bez was przeżyję sobie. Skrzynkę wezmę. Tam nawet nie idę. W pierwszej kolejności co zrobimy? Boję się, że mi coś tutaj wyleci z nad głowy. Tu się tego miejsca obawiam. Ale zaryzykuję. Płytka naciskowa jest tutaj. Dobra, żyję, żyję, żyję. Tam jest dużo tank, może nie tak dużo tungstenu, nie chcę tam iść, bo jeszcze coś mi się stanie złego. I do góry, w otwartą przestrzeń. Nie lubię bardzo otwartych przestrzeni, ale będę miał ten na pułapki i zobaczę. On mi w sumie może skoczyć tutaj. Zabronię mu.
I teraz nie mam bloków. Zrobię platformy, bo więcej ich da się zrobić. Niestety moby nam będą mogły przez to skakać, ale chyba nie dosięgną, chciałem powiedzieć. Widzę, że tutaj coś jest... Coś innego się dzieje. Dobra. To miejsce jest zbyt niebezpieczne. Co ja powinienem wziąć sobie? Sandstone bricki może, albo kamień. Czy kamienia będę tak dużo potrzebował? To jest dobre pytanie. Kamienia można zawsze nazbierać, innych bloków nie bardzo. Dobra. I teraz uwaga, nie ma pułapki. Tak, żeby nie wskoczył. Dobrze. I bierzemy sobie te surowce i możemy kończyć. Chrupek przyszedł. Chrupek, idź sobie. Kiń chrupek. Wiecie co? Zamuruję się. Bo chrupek to jest taki żółw przed hard mode'owy. Jak widzicie po atakach. Dobra, wezmę sobie co tutaj jest. Mnóstwo żelaza. No i za niedługo kończymy odcinek. Jeszcze wezmę to, co jest na górze. No i będzie jeszcze piąty z cave'ów i wydaje mi się, że to będzie tyle dla mnie na dziś z nagrywania, ponieważ będę mógł sobie spokojnie wyjść z Terrarii z jakimiś itemami. No i będę już na powierzchni, wiecie. Bo jak nagrywam odcinek za odcinkiem, zaraz po sobie, to jestem przynajmniej w tym samym miejscu. Jak wyjdę z gry, to jak wiadomo, pojawię się na spawnie znowu po ponownym wejściu na świat. No, to jest ten minus wielki. W każdym razie żyję. Przetrwałem już kolejny odcinek, ten 10-minutowy. W każdym razie powiem wam, że nagrywam odcinki więcej niż 10-minutowe, ale mi to nie przeszkadza, bo jak tam jest 12 minut, to przecież Bozia, to przecież nic mnie nie zabije z tego powodu. Dobra, więc zakończymy tutaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Będzie jeszcze jeden z kopania. No i wydaje mi się, że wtedy będziemy mogli wrócić. Mamy już w sumie najważniejsze itemy. No więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. No i cześć.